Witam. Witam po dłuższej przerwie. Ta przerwa jest spowodowana projektem akurat takim, w którym teraz biorę udział jako prowadzący. Projekt jest z serii, no, troszkę może być stresującym i właśnie o tym będzie dzisiaj. Chcę się podzielić takim doświadczeniem, które mnie spotkało z moim kolegą, który jest programistą. Wyobraźcie sobie, jest tak, że oczywiście jest ciśnienie na czas, jest ciśnienie na zakres tego projektu. Małe są już teraz bufory czasowe i finansowe, które mamy. No i jest pewien kolejny etap. W tym kolejnym etapie jest funkcjonalność, która nie jest tak do końca określona. To raczej to jest wiadomo, jak ma być, tak? Ale dokładnie niestety ona określona nie jest. Teraz to zadanie dostaje programista. On musi zrobić research tego, jak to zrobić. Programista tworzy funkcjonalność, tworzy kod bardzo ładny, zgrabnie działający. Jest tylko jedna rzecz, mianowicie jeżeli spojrzeć z punktu widzenia użytkownika na tą funkcjonalność, to się okazuje, że no można było naprawdę to zrobić lepiej. Dlaczego? Dlatego, że pewne zmienne, które użytkownik może ustawiać, są zapisane w kodzie bezpośrednio. Czyli nie ma żadnego konfiga, w którym byłoby to możliwe do wpisania. Po prostu te wartości są wpisane bezpośrednio w kodzie. No i teraz, gdyby klient chciał coś zmieniać, no to musi grzebać w tym kodzie. Tak, z punktu widzenia programistycznego <clears throat> przepraszam, lepiej jest zrobić konfig i w konfigu ustawić zmienne, do tych zmiennych przypisać wartości i ok, i po prostu już dać to do testowania klientowi oddać. No i tu się zaczyna taka zabawa, bo zastanawialiśmy się, ok, no ale właściwie dlaczego to nie zostało wykonane, bo mogło być to z jednej strony oczywiste, ale oczywiste znowuż takie nie jest. Jeżeli spojrzymy na to, że osoba, która to robiła, kolega, chciał zrobić funkcjonalność bardzo dobrze, z jednej strony. Z drugiej strony powiedział, że zrobi coś na czas. Że ta funkcjonalność przedtem, jak mniej więcej szacowaliśmy, wyszło nam, że ok, 8 godzin to jest dobry czas na to, załóżmy, żeby to zrobić. Tak? To 8 godzin to teraz mówię z pamięci, mogło to nie być 8 godzin. Następnie co się dzieje? Zawsze, ponieważ to jest coś nowego, jeżeli się robi research, znajduje się jakieś informacje, coś wychodzi dłużej. Czasami coś dłużej, czasami coś krócej. W tym akurat wypadku wyszło coś dłużej. W tym momencie Programista wiedział tak, aha, ja chcę zrobić coś dobrze, ja już ileś tam czasu poświęciłem na to, żeby robić research, to teraz muszę to skończyć. I zdecydował, że nie będzie robić żadnego konfiga, nie będzie o tym myślał, po prostu zakodził tak, jak miało to być. Jak dyskutowaliśmy nad tym, to okazało się, powiedział kolega jeszcze jedną ważną rzecz, że on się stresował tym czasem, który jest. I tu jest bardzo fajna rzecz, bo ten stres nam zaczyna wychodzić. I ogólnie takie mam przemyślenie, że zazwyczaj stres traktuje się negatywnie. Bo się stresowałem, bo coś było nie tak, ten stres to jest taki bleh, tak? Ale z drugiej strony można powiedzieć, stres jest dobry, bo stres nam mówi o czymś, o czym może powinniśmy pamiętać. Albo mówi nam o czymś, co jest trudne. Ostrzega nas, tak? Bo tak patrząc historycznie, stres był dobry, bo jak nasi praprzodkowie zobaczyli takie zwierzę w paski z takimi wielkimi kłami z przodu, no to lepiej, żeby oni czuli taki lekki dyskomfort, że należy uciekać w stronę przeciwną od tego zwierzęcia, które może gonić i może zjeść. No nie? Czyli no po prostu stres jest takim biologicznym narzędziem, które tam nam mówi hej, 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 uważaj. No nie? Tylko oczywiście jest tak, że nie można się poddać temu stresowi. No więc co zrobić? No nie? No można nakrzyczeć na kogoś, to będzie łatwiej, tak? Ale tak naprawdę znowuż nie rozwiązuje się problemu. Rozwiązaniem jest rozwiązanie problemu, czyli w tym akurat momencie można podzielić się swoim stresem z kimś innym. Powiedzieć, hej, ale wiesz co? No właściwie to ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Ja już wiem mniej więcej, co w tym skrypcie może być. Wiem, czym można manipulować, tak? Natomiast nie wiem, czy ja mam robić jakiś konfig do tego, czy cokolwiek innego, wiesz, ja muszę się zmieścić w tym czasie. Tutaj też ważna taka rzecz, żeby pamiętać, że jeżeli ktoś zadeklarował się, że zrobi daną rzecz w załóżmy 5 godzin, to jeżeli to zrobił uczciwie, tak? Jeżeli nie oszukuje, no czyli zrobił, powiedział uczciwie, to mamy 50% szans na to, że on to zrobi szybciej i 50% szans na to, żeby to zrobił później. No nie może zawsze robić na czas. To jest niemożliwe, no to z prawdopodobieństwa, no to wynika te rozkłady, wiecie, te całe tam takie były kiedyś na matematyce czy na fizyce, że się nie da. Po prostu jest jakiś rozkład i on raz robi szybciej, raz robi później. Więc z tego jedną funkcjonalność zrobi szybciej, a drugą funkcjonalność zrobi później. No średnio na czas powinien zdążyć, jeżeli oczywiście wszyscy robimy na pełnię swoich sił i nie oszukujemy. Nie?
Nie oglądamy filmów w międzyczasie albo czegoś innego nie robimy. Ale to już jest <laughs> na inne przemyślenia. Wobec tego ważną rzeczą jest, żeby pamiętać, że tak, mogę coś zrobić wolniej, mogę coś zrobić szybciej i nie dam się, gdyby nie zostawię tego stresu tylko samemu sobie, bo on mi się będzie nawarstwiał, nawarstwiał, nawarstwiał i w końcu pożre mnie albo będę miał tego projektu dosyć. Po prostu ja podzielę się ze swoimi obawami z kimś innym i powiem: hej, dowiedz się tego, bo ja to potrzebuję. Weź, proszę, pomóż mi w czymś, bo ja nie wiem, jak to zrobić. Ja na przykład ostatnio miałem taką sytuację, gdzie musiałem napisać maila, który był moim zdaniem, jak dla mnie, dosyć stresujący, bo byłem taki nabuzowany, że będę walczyć o swój projekt, co to jest. No ale pomyślałem sobie, no dobra, nie? Właśnie problem z pisaniem maili polega na tym, że to jest pisanie maili. Nigdy, znaczy ja nie słyszę intonacji czyjegoś głosu, to są tylko litery, ja mogę je inaczej odczytać. Wobec tego poprosiłem koleżankę, mówię: hej, chodź mi tutaj pomóż, wiesz, napisać tego maila, bo ty masz tam zdolności do tych słów, dobierania ich i możesz to ładnie napisać, nie? Usiedliśmy, ona mi pomogła to napisać, naprawdę byłem jej bardzo wdzięczny za to, okazało się, reakcja klienta była pozytywna. I to, co zrobiłem, to wyrzuciłem część z tego stresu z siebie, tak? Podzieliłem się nim i poprosiłem kogoś o pomoc. I to jest bardzo ważne, żeby pamiętać. Stres jest dobry, nie należy z nim zostawać samemu. Zakładam, jeszcze oczywiście należy się nim dzielić, powiedzieć komuś: hej, pomóż mi po prostu. Usprawnijmy coś, zróbmy coś inaczej, ale pomóż mi, tak? Zakładam oczywiście tutaj taką rzecz, że jeżeli ktoś jest u góry, to stara się pomóc tej osobie, która go prosi o pomoc, tak? Że to nie jest takie, że tylko pchamy wołanie, prosimy, wyciągamy do kogoś rękę i tutaj nic, nie? Nic się nie dzieje. Nie, to zakładam, że pracujemy w takiej grupie, gdzie inni sobie pomagają i naprawdę tak jak w tym zespole wszyscy chcą ten projekt zrobić jak najlepiej, bo on jest naprawdę fajny, tylko że wymagający, no i ten stres nam tam nas wodzi, tak? Także pamiętajcie, stres jest dobry, tylko należy go czasami słuchać, a czasami go zmniejszać, prosząc o pomoc innych. Ok? Dzięki bardzo. Proszę Was o pomoc, jeżeli byście mieli jakieś przemyślenia na ten temat albo jakieś inne zdanie, proszę napiszcie, może macie jakieś inne metody walki ze stresem. Ok? Hej!